Witam wszystkich. Chciałbym Wam pokazać tunel foliowy. Chciałem nakręcić filmik, jak się zachowuje w ekstremalnych zimowych warunkach. Jak widzicie, śniegu jest bardzo dużo. No ale niestety patrzę, a tunel się zawalił. Jeszcze wczoraj stał. Widocznie musiał się zawalić w nocy. Nie wytrzymał jednak naporu tego śniegu. A myślałem, że nic mu nie będzie. Przez dwa sezony zdejmowałem folię z niego. Zostawał tylko stelaż. I chyba to był jednak mądry pomysł. Na zimę trzeba jednak ściągać tą folię, bo napór śniegu jest dość, dość wielki. No, nie ma się też co dziwić, to tylko folia. To nie jest ani poliwęglan, ani jakieś szkło, jak szklarnie są budowane. No akurat jesteśmy w górach, także śnieg nie jest tu dziwny, no ale tak jak mówię, chciałem nakręcić filmik, mówię, pokażę Wam, jak się zachowuje. Wczoraj patrzę, fajnie stoi, śniegu na nim było trochę. Chciałem ten śnieg dzisiaj zrzucić, teraz podchodzę, patrzę, a tunel totalnie zawalony. Och, szkoda no. Ale na wiosnę trzeba będzie kupić nowy, bo jednak pomidory w nim rosną bardzo fajnie. Widzicie, tu są drzwi. Po prostu stelaż nie wytrzymał. Rurki są zbyt, zbyt cienkie. One mają 1,5 mm grubości. Śnieg ciężki. Jeszcze jakby przyszła odwilż, to dopiero nam zrobi się jeszcze cięższy. Teraz był taki puchowy bardziej to. No ale no trudno, no. Trzeba kupić nowy na wiosnę. I tyle. Dalej polecam ten tunel foliowy, ale tak jak mówię, lepiej na zimę folię z niego zdjąć. O, tam rurki wyszły, widzę, w płot. Zdjąć folię i będzie służył na lata, no. Trudno. Także do zobaczenia, dzięki za oglądanie, cześć.